Transferowe tornado nawiedziło Ekstraklasę. Naprawdę mnóstwo spektakularnych ruchów, jeżeli chodzi o ostatnie dni w najlepszej lidze świata. Mówimy tutaj zarówno o plotkach transferowych, jak i o tematach potwierdzonych, a więc naprawdę jest o czym mówić, jeżeli chodzi o te najnowsze doniesienia transferowe. Cześć, dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Piotr Rzepecki, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Zapraszam Was na kolejny format poświęcony transferom. Zanim jednak się rozpędzimy i zajrzymy do Górnika Zabrze, Jagiellonii Białystok, Legii Warszawa czy Lecha Poznań, serdeczna prośba, moi drodzy, do Was o aktywność poprzez zostawienie łapki w górze pod filmem, subskrypcji kanału, a także piszcie koniecznie, który transfer do Was najmocniej przemawia w kontekście tych ruchów, o których zaraz opowiem w tym materiale. Także rozpocznijmy sobie ten nasz transferowy turnus od Górnika Zabrze, więc od ekipy wicelidera, drużyny, która planuje wzmocnienia w kontekście drugiej części sezonu i która już poinformowała o dwóch transferach przychodzących, bowiem jest to przede wszystkim Brandon Dominguez, na którego Zabrzanie zarzucali sieć bardzo mocno wcześniej, pół roku temu przed nowym sezonem, natomiast ten zawodnik finalnie wybrał ofertę z Ligi Hiszpańskiej, ale z uwagi na brak gry w Realu Oviedo trafił do ekipy Zabrza. Natomiast drugim transferem Górnika jest kolejna postać do środka pola, co nam też mówi dużo na temat być może ewentualnych odejść z zespołu trenera Michala Gasparika. Natomiast przede wszystkim Górnik ogłosił, że nowym zawodnikiem klubu z Zabrza został Lukas Sadilek, który przeniósł się do Górnika z Sparty Praga, a więc mówimy tutaj o kolejnym zawodniku z czeskim paszportem. Można powiedzieć, że w Zabrzu rodzi nam się taka mała kolonia tych zawodników, bo to jest przede wszystkim Patrik Hellebrand, Sadilek, czy też młodzieżowy reprezentant Czech Lukas Ambros. Do tego oczywiście trzeba cały czas pamiętać, że jest w kadrze Górnika Zabrze sprowadzony przed sezonem z Jagiellonii Białystok Michał Saczek, natomiast on cały czas boryka się z urazem. No i tak naprawdę nie wiemy, kiedy były zawodnik Jagiellonii Białystok będzie do dyspozycji trenera Michala Gasparika. Natomiast to też nie jest tak, że Górnik tylko się wzmacnia, ponieważ niestety nasza Ekstraklasa niebawem straci kozaka, jak informuje portal Meczyki, niebawem ma dojść do ciekawego transferu wychodzącego. Chodzi tutaj konkretnie o Ousmane Sowa, więc zawodnika, który miał naprawdę obłędną jesień. W zespole Górnika strzelił łącznie dziewięć bramek, jeżeli chodzi o dwa fronty, a więc Puchar Polski, a także Ekstraklasę. No i tym zawodnikiem, nieprzypadkowo zresztą, interesuje się Brøndby, a więc jeden z czołowych zespołów Ligi Duńskiej, który ponoć za skrzydłowego Górnika Zabrze ma wyłożyć konkretną sumę opływającą na trzy miliony euro. Jeżeli chodzi w ogóle o Górnika i tę politykę transferową, to jest niesamowita historia, ponieważ Górnik rzeczywiście no, w ostatnich miesiącach, w zasadzie latach niesamowicie przyspieszył, jeżeli chodzi o sprzedaż, promocję zawodników. Jakby to jest pośrednio albo nawet bezpośrednio związane z obecnością Lukasa Podolskiego, który jest też dla wielu zawodników takim magnesem. Natomiast przede wszystkim chodzi tutaj o super politykę transferową i budowanie swojej pozycji na rynku międzynarodowym, bo chociażby na przestrzeni ostatnich lat pamiętamy te odejścia za grubą kasę, czy to Szymona Włodarczyka, czy też Daisuke Yokoty, a więc zawodników, którzy przychodzili do Górnika Zabrze za relatywnie małą kasę, natomiast Górnik robił na nich znakomity biznes, spieniężając ich za konkretną kasę i podobnie może być właśnie z Ousmanem Sow. Jak informują Męczyki, o skrzydłowego Górnika Zabrze bije się jeszcze zespół kolejny, a więc jest ekipa Viktorii Pilzno, natomiast ponoć Duńczykom bliżej do finalizacji i te rozmowy ponoć niebawem nabiorą tempa. No i pytanie właśnie, czy w ogóle Ousmane Sow pojedzie z zespołem Górnika na obóz, gdyż ten temat ma zostać sfinalizowany na przestrzeni najbliższych dni. Tak jak powiedziałem na początku, ja troszkę ubolewam, no bo oczywiście jako fan Ekstraklasy lubię takich magików i zawodników absolutnie szablonowych i wydaje mi się też, że spokojnie można byłoby się postarać o to, żeby Ousmane Sow w Ekstraklasie pozostał. Mam tutaj na myśli tych wielkich typu Raków, Widzew, Lech czy Legia, którzy teoretycznie mogliby wyłożyć te dwa trzy miliony euro za Sowa, natomiast no wiadomo, że teraz to się już nie wydarzy, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, ten zawodnik jest dogadany z Brøndby i najpewniej na dniach dojdzie do tego transferu. Natomiast zostając troszkę jednak w Danii, wychodząc poza Ekstraklasę, warto tylko dodać, że na naszych oczach tworzy się ciekawy transfer, a więc kolejne, w, można powiedzieć, w, w przeboje transferowe Brøndby i tym razem chodzi o pozyskanie Bartosza Slisza, który ostatnie dwa lata spędził w M L S-ie w barwach Atlanty, gdzie grał regularnie. Natomiast pytanie, czy ta kariera rozwija się prawidłowo, bo ja spodziewałem się, że Slisz no być może od razu nie trafi do jakiegoś mocnego klubu w lidze top pięć, natomiast po tych kilku sezonach w M L S-ie będzie miał szansę na angaż w czołowej lidze na Starym Kontynencie. Finalnie wybrał ofertę Brøndby, które wykłada za niego około trzy miliony euro, co też pokazuje jakby mocną ekspansję transferową tej ekipy, ponieważ w jednym okienku Brøndby pozyskuje Ousmane Sow, a także Bartosza Slisza i za tę dwójkę wykłada, jak podają w nieoficjalnie media, około sześć milionów euro. Zobaczymy oczywiście, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o samego Slisza i jego przyszłość w reprezentacji Polski, bo nie ukrywam, że moim zdaniem na przykład taki Oskar Repka z Rakowa Częstochowa absolutnie zasługuje na szansę i sprawdzenie w zespole Jana Urbana. Także też pytanie, czy dojdzie do pewnego przeformatowania środka pola. No wiadomo, teraz na horyzoncie są baraże w walce o Mundial, więc pewnie nie chcę jakoś bardzo wszystkiego zmieniać nasz selekcjoner. Natomiast jeżeli chodzi o samego Slisza, no to kibicujemy, trzymamy kciuki, chociaż mam takie nieodparte wrażenie, że ta kariera nie została poprowadzona medalowo, że z pewnością można było inaczej pokierować tą karierą w postaci chociażby odejścia nie do M L S-u, a innej ligi w Europie. Natomiast finalnie było jak było, Slisz grał tam dwa lata, po tym no, takim dosyć średnim czasie odchodzi, zasilając Brøndby, z którym z pewnością powalczą mistrzostwo duńskiej ekstraklasy. Brøndby jest wysoko w tabeli, natomiast doskonale wiemy, że tam też troszkę sezon wygląda inaczej, więc najpierw jest faza zasadnicza, a potem już jakby jest ta walka o Mistrzostwo Danii. Oczywiście zobaczymy, jak będzie, natomiast będziemy trzymać kciuki, żeby reprezentant Polski rozwijał się w lidze duńskiej, no i wywalczył z Brøndby mistrzostwo kraju. Zaglądamy teraz do Rakowa Częstochowa, w którym również bardzo dużo się dzieje, bo to jest przede wszystkim potwierdzenie tego odejścia Jakuba Mądrzyka, który trafia do G K S-u Tychy, z którym będzie walczył o utrzymanie się w pierwszej lidze. Zresztą swoją drogą Łukasz Piszczek montuje tam dosyć ciekawą ekipę, no i zobaczymy też, jak się ten trener sprawdzi w, na swoim dorobku, kiedy naprawdę no, to zadanie jest trudne w postaci utrzymania, natomiast myślę, że taki Mądrzyk z pewnością będzie wartością dodaną. On ma jakość, on naprawdę ma parametry do tego, żeby grać regularnie na poziomie pierwszej ligi czy też ekstraklasy i będziemy oczywiście temu chłopakowi kibicować. Natomiast jeżeli chodzi o Raków, to tylko też warto dodać, że rozgląda się ekipa z Częstochowy za nowym zawodnikiem do obrony. Jak informuje między innymi portal Meczyki, chodzi o Marko Divkowicza, to jest aktualnie zawodnik Brøndby, a więc znów tutaj wracamy do tego duńskiego klubu. Natomiast jeżeli chodzi o samego Divkowicza, to mówiłem o nim sporo w jednym z poprzednich materiałów. W skrócie to jest zawodnik, który jest w stanie grać na lewej stronie i w tym w układzie, w tym pomyśle pana Tomczyka, bo podejrzewam, że Raków będzie grał tym samym ustawieniem, to jest zawodnik, który ma się idealnie wkomponować. Do tego też warto dodać, że Divković to jest znakomity biznes, ponieważ on z Brøndby ma kontrakt tylko do końca tego sezonu, a więc Raków nie musi specjalnie dużo płacić, jeżeli chodzi o tego zawodnika, którego umowa wygasa wraz z końcem tego sezonu. Jednym z najbardziej ciekawych transferów wewnętrznych jest z pewnością zresztą już potwierdzony ruch Patryka Dziczka, który zamienia Piasta Gliwice na Pogoń Szczecin, natomiast to jest transfer, który się jakby zmaterializuje i wejdzie w życie wraz z końcem tego sezonu, to znaczy Dziczek dogra jeszcze sezon w zespole Piasta, natomiast potem, niezależnie od tego, które miejsce zajmie Piast i czy to będzie utrzymanie, czy niekoniecznie, reprezentant Polski, który miał zresztą właśnie okazję zagrać w narodowych barwach, przenosi się do ekipy portowców. To jest na pewno mocny ruch i też taki fajny. Z drugiej strony muszę powiedzieć, że podoba mi się bardzo jakby ta komunikacja na zewnątrz Piasta Gliwice, który jakby nie ukrywa, że zawodnik odchodzi, ale też można powiedzieć, że wystawił Dziczkowi taką fajną laurkę, kiedy to podkreślił Piast w komunikacie, że Dziczek mimo kilku ofert wcześniej, w przeszłości, postanowił przedłużyć umowę z klubem z Okrzei, no i finalnie pozostać na kolejny sezon. Finalnie gdzieś no, ta jego historia się kończy i w, za kilka miesięcy przeniesie się do Pogoni Szczecin, gdzie z pewnością będzie jedną z głównych postaci, jeżeli chodzi o środek pola, bo gdybym miał diagnozować problemy na teraz Pogoni Szczecin, to z pewnością patrzę głównie na środek pola i w cały czas gdzieś tutaj powtórzę, bo już to mówiłem jakiś czas temu, że moim zdaniem tam jest problem właśnie z pozycją szóstki i ósemki, a więc cały czas widzimy tę wyrwę, kiedy to z klubu portowców odszedł João Gamboa. Natomiast zobaczymy oczywiście, jak będzie, jeżeli chodzi o samego Dziczka, to mam nadzieję, że to nie będzie wygłupów i po prostu będzie grał w Piaście regularnie, nie będzie jakiegoś klubu Kokosa, gdyż wydaje mi się, że ten komunikat Piasta, taki bardzo łagodny, stonowany, jest niejako zapowiedzią tego, że tutaj nie popsuły się absolutnie relacje, nie będzie takiej historii pod tytułem Arkadiusz Pyrka, część druga, kiedy to Pyrka, pamiętamy doskonale, został schowany do szafy za kadencji Aleksandra Vukovicia i który nie grał kilka miesięcy w piłkę. Natomiast no jakby wiadomo, że głupotą Adama Majewskiego, a więc byłego już selekcjonera naszej młodzieżówki, było to, że Pyrka po tych kilku miesiącach bez gry Pojechał na młodzieżowe Mistrzostwa Europy. Teraz z Gliwic wędrujemy do Białegostoku, a więc zaliczamy tutaj no, konkretną podróż w kierunku Podlasia, gdyż, jak doskonale wiemy, zostały potwierdzone te przenosiny Oskara Pietuszewskiego, który trafił do Porto i który niestety nie pobił rekordu transferowego, ponieważ jak informują zagraniczni, a także polscy dziennikarze, chodzi o kwotę podstawową w wysokości ośmiu milionów euro, natomiast łącznie z bonusami ma się to zakręcić w okolicach dziesiątki, a więc nie zostanie przebity ten rekord transferowy w wysokości jedenastu milionów euro. Natomiast najważniejsze jest to, żeby Pietuszewski grał, bo to nie jest przyszłość młodzieżowej reprezentacji Polski, ale też miejmy nadzieję, że pierwszej. Po drugie też, no niestety nie doszło do tej operacji pod tytułem wypożyczenie, ponieważ no my byliśmy troszkę jakby karmieni takimi obietnicami, że jakby Jagiellonii bardzo zależy na tym, żeby zawodnik pozostał w klubie do końca sezonu, żeby oczywiście ten transfer się sfinalizował teraz, natomiast żeby doszło do wypożyczenia i żeby Pietuszewski pomógł drużynie Adriana Siemieńca w, w rozgrywkach, czy to Ekstraklasy, czy też oczywiście w europejskich pucharach. Natomiast jeżeli chodzi o Jagę, to też się bardzo jakby dużo dzieje, gdyż jak informuje między innymi Piłka Nożna, Jagiellonia szuka nowego zawodnika, chodzi tutaj o gracza na prawą obronę, ale też na prawą pomoc. I tak jak powiedziałem wcześniej, przytoczone źródło informuje, że chodzi o zawodnika Udinese, a chodzi konkretnie o gracza Rujego Modesto. To jest dwudziestosześcioletni gracz, który aktualnie występuje w Udinese, natomiast w tym sezonie ma wielki problem z regularną grą, stąd szuka nowego pracodawcy. Jak informuje Piłka Nożna, chodzi tutaj o transfer, natomiast no, będziemy czekać tutaj na oficjalny komunikat, gdyż na pewno mimo tej kwoty, którą Jaga otrzymała za Pietuszewskiego, nie dojdzie jakby do zmiany polityki transferowej. No i pytanie właśnie, czy Jaga tego zawodnika wypożyczy, tak jak to miało miejsce rok temu, równo kiedy z Udinese do Jagiellonii trafił Enzo Ebosse, czy dojdzie jednak do transferu przechodzącego, gdyż podejrzewam, że za siedmiokrotnego reprezentanta Angolii y, trzeba byłoby jednak trochę zapłacić. To jest w ogóle ciekawy temat i też otwiera nam taki szerszy wątek pod tytułem, czy Jagiellonia dojdzie do pewnej zmiany, jeżeli chodzi o politykę transferową, czy niekoniecznie, czy pozostanie wierna tym swoim ideałom, a więc pozyskiwanie zawodników za minimalne kwoty, wypożyczenia, czy też ściąganie zawodników z kartą na ręku. Natomiast wiadomo, że nie ma co Jagiellonii krytykować, bo generalnie ta skuteczność transferowa jest bardzo imponująca. Po drugie też myślę, że te decyzje pionu sportowego Łukasza Masłowskiego się bronią. No i jeżeli coś funkcjonuje, to zwyczajnie nie ma sensu tego zmieniać. Natomiast pozostając jeszcze w Białymstoku, warto tylko dodać, że najprawdopodobniej z Jagiellonią pożegna się na najbliższe pół roku Cezary Polak, który nie gra, który ma problem z grą i który przegrał rywalizację z Bartłomiejem Wdowikiem, co jakby było jasne i oczywiste. No i tutaj wchodzi do gry Łódzki Klub Sportowy, jak informuje portal Weszło, chodzi o wypożyczenie na najbliższą rundę i ekipa pierwszoligowca z bardzo ambitnymi planami, jeżeli chodzi o walkę w, o awans do Ekstraklasy, chce w tego zawodnika wypożyczyć, żeby regularnie grał w zespole z Łodzi. Dzisiejszy materiał spuentujemy wątkami legijnymi. Chodzi oczywiście o te dwa odejścia już potwierdzone, a więc to jest oczywiście Noah Weishaupt, który, któremu zostało skrócone to wypożyczenie, który trafił teraz do Hanoweru, z którym będzie się oczywiście bił o awans do Bundesligi. Do tego też nie ma już w Legii Marco Burscha, a więc kolejny zawodnik, jeżeli chodzi o linię obrony. No i pytanie, jak to sobie poukłada Marek Papszun. Natomiast przede wszystkim chodzi o zawodnika, który ma Legię w C V, a więc Luquinhas, ex-zawodnik Legii Warszawa i ex-podopieczny Gonçalo Feio. Okazuje się, że Luquinhas wraca do Polski, a jego nowym klubem będzie Radomiak, a więc zespół oczywiście, którym aktualnie opiekuje się Gonçalo Feio. Także bardzo taki ciekawy, sentymentalny powrót, jeżeli chodzi o Ekstraklasę. I troszkę wracając jak bumerang do tematu OUSMANE Sow, bardzo się cieszę z tego powrotu, gdyż nasza liga zyskuje kolejnego kozaka. Luquinhas w prime to była absolutnie topowa ósemka, jeżeli chodzi o Ekstraklasę. To jest zawodnik, który ma gola, który ma asysty, no i niewątpliwie gdzieś jakby bardzo ważną historią, jeżeli chodzi o ten transfer. Jest porozumienie i taka więź na linii Gonçalo Feio, Luquinhas. Jestem przekonany, że to będzie absolutnie kluczowy zawodnik w zespole Zielonej, która też wyrasta na bardzo ciekawą ekipę w kontekście obserwacji. Zobaczymy, o co będzie grał Radomiak, czy to będzie na przykład walka o europejskie puchary, bo z pewnością radomska społeczność na coś takiego czeka. Natomiast no, będziemy czekać na te transfery Legii Warszawa, bo jestem przekonany, że do jakichś ruchów dojdzie i tutaj też warto jakby odnieść się do tych wątków bramkarskich. Od dłuższego czasu jakby żyliśmy tą sagą transferową związaną z możliwym odejściem Kacpra Tobiasza, natomiast jeżeli chodzi o Samsunspor, który wykazywał duże zainteresowanie, to tego tematu najprawdopodobniej nie ma, gdyż zagraniczne media informują, że ekipa, w której występuje Afonso Sousa, znalazła sobie nowego bramkarza i co ciekawe, to jest golkiper, którego polskie kluby miały na radarach, a więc chodzi o Irfana Chana Egirbayata, łączonego swego czasu z Cracovią czy też Lechem Poznań. Natomiast wiadomo, że w przypadku Kolejorza to jest temat już nieaktualny, gdyż Lech ogłosił pozyskanie w Plamena Andrzejewa, a więc bramkarza, który być może niebawem wejdzie w buty Bartosza Mrozka. Chodzi o wypożyczenie z opcją wykupu. No i też pytanie, jak tutaj Niels Frederiksen rozwiąże sprawę bramkarzy. Najprawdopodobniej jedynką do końca sezonu będzie Bartosz Mrozek, natomiast być może młodzieżowy reprezentant Bułgarii zastąpi Mrozka, kiedy ten ewentualnie odejdzie po sezonie. Tyle jeżeli chodzi o dziś, a więc mnóstwo plotek, mnóstwo transferów potwierdzonych i tak jak już mówiłem wcześniej, przewidziałem, że na początku tego tygodnia te sprawy transferowe nieprawdopodobnie ruszą i przyspieszą, stąd też, no, moi drodzy, czas na taki maraton transferowy, więc najprawdopodobniej codziennie będą wpadały filmy transferowe. Dużo się dzieje, warto być na bieżąco, także warto kanał obserwować i śledzić. Zachęcam do tego bardzo serdecznie. Tak jak mówiłem na początku filmu, a więc łapka, także sub mile widziany, a Wam dziękuję za materiał. Oczywiście też odsyłam do pozostałych formatów. Wielkie dzięki, pozdrawiam, do zobaczenia.